Witam Państwa serdecznie na konferencji Przyjaznej Łomży. Bardzo dziękuję za Państwa obecność. Tematem dzisiejszej konferencji będzie poszerzenie naszego klubu w Radzie Miasta, klubu Przyjazna Łomża. Dołącza do nas radny Andrzej Korytkowski, nauczyciel, trener znany w środowisku łomżyńskim, światowym, człowiek, który odnosi sukcesy na arenie międzynarodowej. Będzie to osoba, która będzie służyła nam wsparciem i wiedzą właśnie w temacie sportu, edukacji. Jest to człowiek doświadczony, znany w łomżyńskim środowisku. Także zapraszam, Andrzejku, parę słów.
Dzień dobry, witam Państwa. No cóż, wyszło tak, że jestem radnym, cieszę się z tego bardzo i warto byłoby gdzieś do kogoś dołączyć się, żeby coś można było więcej zrobić dla Łomży. Wybrałem oczywiście Przyjazną Łomżę, bo to był oczywisty wybór, bo jak wiemy, w samorządach za bardzo nie ma, uważam, miejsca na partie polityczne, bo od tego jest Warszawa i dla nas Białystok. Natomiast to była oczywista sprawa. No, widzę, co robi Przyjazna Łomża, co robią radni Przyjaznej Łomży, jakie mają propozycje dla łomżyniaków. No i chciałbym w tym uczestniczyć, chciałbym pomóc. I co będę mógł, to będę ze swojej strony robił. Będę otwarty na głos mieszkańców. A tu do pana przewodniczącego składam pismo z prośbą o przyjęcie do klubu.
Zapraszamy. Witamy, Andrzejku, na pokładzie. Z nami na dzisiejszej konferencji są też inni członkowie Przyjaznej Łomży. Budujemy, rozwijamy nasze struktury. Chcemy, żeby pod logo Przyjazna Łomża mogli się zmieścić wszyscy mieszkańcy Łomży, którym zależy na mieście Łomża, którzy mają jakiś pomysł, a być może dotychczas z jakichś tam względów no, chcieli trochę pozostać w cieniu. Widzimy dzisiaj, że jest pewnego rodzaju otwarcie, jest w mieście Łomży potrzebna zmiana. My, spotykając się z mieszkańcami, czujemy to od nich, mówią nam o tym, że jednak jest pewna stagnacja i czas na zmiany. Stąd zapraszamy oczywiście wszystkie środowiska samorządowe, z którymi też prowadzimy rozmowy, ale też mieszkańców, których, jak wspomniałem wcześniej, którzy dotychczas no, starali się być w cieniu, służyli nam pomocą, taką wsparciem merytorycznym, ale jak wiecie, trzeba po prostu czasami wziąć sprawy w swoje ręce i my, radni i całe środowisko Przyjaznej Łomży, uważamy, że to jest ten czas, żeby wyjść do mieszkańców, ludzi, pokazać im inny pomysł na miasto i żeby to miasto po prostu weszło na ścieżkę rozwoju. Dziękuję bardzo. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to bardzo proszę.
Mówił prezydent, że spotykał się już z przewodniczącymi klubów czy z klubami radnych w sprawie budżetu. Jakieś uwagi zgłosiliście, które były przyjęte albo których nie chciał przyjąć prezydent?
Panie redaktorze, budżety, które przedstawia pan prezydent, one są praktycznie podobne co roku. Jest tam duży dług, w tym roku będzie to 19 milionów złotych. Przyjazna Łomża nigdy nie zagłosowała za przyjęciem budżetu, który by nasze miasto zadłużał, bo dług to nie jest rozwój, to jest obciążenie. Przypomnę tylko, że planowane odsetki w 2024 roku, które zaniesiemy do banków, to jest kwota blisko 13 milionów złotych. Także na takie budżety zgody nie ma. Budżet ma być rozwojowy, ale też jakby szanować przyszłość, tak? Nie można miasto zapędzić w kwoty w setkach, liczone w setkach milionów, bo przypomnę, że ta kwota będzie, jeżeli to wszystko się ziści, blisko 197 milionów złotych. No to nie przysłuży się miastu, a pragnę przypomnieć, że kadencja obecnego samorządu kończy się prawdopodobnie w kwietniu, tak? Więc nie chciałbym, żeby nasi następcy zostali z takim budżetem, w którym z jednej strony muszą zaciągnąć 19 milionów kredytu, a z drugiej strony w wieloletniej prognozie finansowej wpisany na 2025 rok wpisany jest 11 milionów kredytu. To naprawdę nie jest dobra droga. My, spotykając się z mieszkańcami, wiemy, czego oni oczekują. Oni chcą, żeby w Łomży coś się działo, ale w tym wymiarze gospodarczym. Za chwilę w przyszłym roku wedle zapowiedzi otworzy się Via Baltica, tak? Co samorząd, co miasto Łomży z prezydentem na czele zrobiło, żeby skorzystać z tych szans? Bo o zagrożeniach obwodnicy wiele się mówi, tak? Ale co zrobiono, żeby z tej obwodnicy po prostu skorzystać? Jesteśmy na styku dwóch ważnych dróg, które idealnie wpisywałyby się po prostu w pewne zaplecze gospodarcze, mam tu na myśli logistykę. Pytam, czy takie rozmowy są prowadzone? Ja wiem o innych samorządach, które takie rozmowy prowadzą, gdzie też od Państwa z mediów wiemy, że takie centra logistyczne jednej z najbardziej znanych sieci będą niedaleko nas tak naprawdę, tak? Pytanie, czy mogłyby być u nas, tak? Czy ktoś prowadzi rozmowy, czy ktoś z miasta lobbuje za tymi rzeczami. To są rzeczy ważne, bo za dużą inwestycją idą miejsca pracy. Przypomnę, że są to dobrze płatne miejsca pracy, bo dzisiaj branża logistyczna, no to są już takie wynagrodzenia, o których mieszkańcy Łomży mogą, szczerze mówiąc, uśredniając oczywiście, pomarzyć, tak? I to jest jakby rola, żeby wyjść do tych przedsiębiorców, pokazać im nasze zasoby, tak? No bo jednak blisko 60-tysięczne miasto, trzy prężnie działające uczelnie, no to myślę, że jest to ogromny zasób. Pytanie tylko, czy przedsiębiorca, który szuka tutaj terenu na inwestycje, czy on o tym po prostu wie, tak? Czy Wydział Promocji jest od tego, żeby lobbować za tym, żeby lokować u nas działalności gospodarcze, no czy Mówiąc kolokwialnie, historiami, które już nie chcę używać brzydkich słów, ale wszyscy dokładnie wiedzą, o co chodzi. Dlatego my jako Przyjazna Łomża skupiamy tutaj różne środowiska. Dla nas oczywiście ważną dziedziną jest właśnie gospodarka, żeby Łomża szła do przodu, żeby się rozwijała. Bo szanowni Państwo, jeżeli słyszymy od włodarzy jakieś zachwyty nad mniejszymi, dużo mniejszymi miastami, tutaj mogę dla przykładu wymienić Kolno, no to budzi to mój głęboki niepokój. My jesteśmy byłym miastem wojewódzkim. Nam w oczywisty sposób należy się w województwie podlaskim miejsce numer 2 i tak chciałbym, żebyśmy byli postrzegani, tak żeby o Łomży mówiło się właśnie w kontekście takiego nowego otwarcia gospodarczego, a tak jak mówię, to Via Baltica naprawdę jest szansą na takie nowe otwarcie.
Ja miałbym taką prośbę, żeby pan przedstawił członków, którzy się zebrali dzisiaj tutaj na konferencji.
No to korzystając z okazji, że nasza konferencja nie jest długa, może członkowie sami się po prostu przedstawią. Zapraszam, Stasiu. Dwa słowa o sobie.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Stanisław Szostak.
Dzień dobry, wieloletnia mieszkanka Łomży, Grażyna Ważna-Zwierzyńska.
Dzień dobry, Jacek Babiel.
Dzień dobry, Stanisław Kaczyński.
Ewa Kluzińska, nauczycielka, prezes Związku Nauczycielstwa Polskiego. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, Mariusz Gulanowski, czwarte pokolenie w Łomży, jeżeli mogę sobie <laughs> ten zaszczyt przypisać. Emeryt, wieloletni pracownik banku. Dziękuję.
Dzień dobry, Rafał Pisiak.
Radnych znacie to.
To może ja przedstawię radnych, żeby nie było. Wojciech Michalak, prezes spółdzielni i Zbyszek Prosiński. Nasz klub radnych, tak jak mówię, teraz będzie czteroosobowy. Dołączył Andrzej Korytkowski. Jak Państwo widzicie, też nasze środowisko poszerza się. Zapraszamy ludzi z różnych środowisk i będzie tego wymiar, bo jest to powiedzmy jedna z pierwszych konferencji, na których chcieliśmy zaprezentować nowego radnego, też część naszego środowiska. Następne nasze konferencje będą już takie bardziej tematyczne, jak my widzimy, jak Przyjazna Łomża widzi rozwój Łomży, w którą stronę powinniśmy iść, dlatego że no przed nami nie ma co ukrywać też wybory samorządowe, tak? I to jest pytanie, czy chcemy kontynuować te blisko 9 lat obecnej ekipy, ich jakby standardów, czy chcemy po prostu iść do przodu, otworzyć się na sprawy właśnie gospodarcze, na to wszystko, o czym mówią nam mieszkańcy Łomży, że na dzień dzisiejszy no, mają z tym problem, tak? Z tym dostępem do działań, które chcą tutaj wdrażać. Wydaje się, że zamek cyfrowy umieszczony w drzwiach prezydenta skutecznie to blokuje, przynajmniej tak to wynika z informacji, które uzyskujemy.
A cóż to jest za struktura? Bo był Komitet Wyborczy Przyjazna Łomża, jest Klub Radnych Przyjazna Łomża, a teraz jest środowisko.
Powiem tak, tu wszystko się zaczęło 4 lata, 5,5 roku temu, jak się skończy kadencja, bo te kadencje są wydłużone. Dokładnie w tym pomieszczeniu żeśmy, nazwijmy to, zawiązywali komitet wtedy wyborczy Przyjazna Łomża. Wiadomo, że jak kończą się wybory, kończy się ten człon KWW, zostaje Przyjazna Łomża. Za chwilę w przyszłym roku, prawdopodobnie w połowie stycznia, zostaną ogłoszone wybory samorządowe i ten człon wróci, tak? Chcemy po prostu być, że tak powiem, cały czas przy tej samej nazwie, to są ci sami ludzie z tymi samymi jakby poglądami. Jak Państwo widzicie, nasze jakby takie przesłanie dla miasta Łomży, to co my chcemy w Łomży zrobić, jak chcemy, żeby miasto Łomża wyglądało, jest niezmienne. Tak? Przykładem są tego też budżety. Tak? Jeden budżet w historii zdarzył się taki na początku kadencji. Była to tak zwana szeroka koalicja. Uważam, że bardzo dobre rozwiązanie, zaprzepaszczone rozwiązanie. I wtedy udało się wypracować budżet z zerowym kredytem, tak? Czyli można, tylko po prostu trzeba trochę chęci, trochę popracować, no i szukać rozwiązań. No, zarządzanie to nie jest tylko wręczanie dyplomów i prezentów, to jest jednak ciężka praca, która no, skupia się przede wszystkim na zarządzaniu majątkiem, mieniem miasta i jakby sprostanie oczekiwaniom ludzi. I tyle. I tutaj dobieramy tak środowisko, to nie ma nic wspólnego z naszymi osobistymi poglądami politycznymi, bo samorząd i miasto Łomża, no to nie jest partia i nikt tu takich zamysłów partyjnych nie ma. Natomiast taka platforma szeroka, Przyjazna Łomża pozwala, że tak powiem, pod tym płaszczem jest miejsce dla wszystkich, tak? Dla ludzi o różnych poglądach. U nas jest jedna wytyczna, co chciałbyś, co wnosisz dla Łomży, tak? Pomysł na Łomżę, a jakieś tam poglądy prywatne to zupełnie nas to nie interesuje, nie jest to przedmiotem. Nie tak dobieramy naszych tutaj kolegów i koleżanki. Chcemy po prostu, żeby to byli ludzie aktywni, którzy chcą dobra Łomży, a którzy w tych ostatnich latach no, z różnych przyczyn nie mogli się w tym odnaleźć.